Jestem Ryjek. Taki bardzo szybki poradnik. Jak stoisz na takim małym znaku zapytania, co sobie kupić za nawigację, jeśli chcesz jeździć ciężarówką i masz do wyboru nowego Garmina Dezla albo starą lub nową nawigację TomToma, zamykaj oczy i zapierdzielaj po TomToma. Nawet jakbyś miał 1000 zł więcej dać, naprawdę, chłopie, to będą najlepiej zainwestowane pieniądze w twoim życiu. Z jakiego względu? A na przykład takiego. Już pokazuję i objaśniam na szybko. Ustawisz sobie punkt docelowy i to do tego punktu docelowego jedzie, nigdzie nie świruje, ładnie prowadzi. No, ma to wszystko swoje ręce, swoje nogi. Natomiast nasz ukochany Garmin na przykład przez jakiś czas omijał A2. Teraz już pokazujemy, co on tu odpieprza. Spójrzcie. Tu idzie autostrada. O, sorry. Górą idzie autostrada. Ale nie. Ja sobie zetnę. I nie ma żadnych punktów ograniczeń, żadnych, nie wiem, mostów na tej autostradzie niskich, których, nie wiem, czy nie mam, nie mam, kurwa, się wieszam. Czy mam ustawione wysokości szczapy, czy szerokości, długości? Nie. On tak ma. Już pokazuję, objaśniam. Zobaczcie dalej. Przed chwilą fajnie na pile pokazywał, gdzie w bok odjeżdżał. Teraz widzę się... A nie, już znalazł alternatywę. Po co jechać dziesiątką? Po co? No przecież tam jest obwodnica, jest Piły. No nie, ja sobie zjadę, objadę, przecież no kierowcy się nudzi i będzie miał fajne widoki, no. No, nie chcę tylko mówić co, ale pewna część męskiego ciała. Generalnie ta nawigacja jest do dupy. Ona potrafi A2 od między Magdeburgiem, między Burgiem a tak. Między Burgiem a Berlinem potrafi omijać i walisz landem. Jest tak pierdzielnięta. Już pokazuję, objaśniam. Jeszcze raz sobie wbijemy ten sam adres. Dokąd? Ostatnie. Sztućce. Start. Rozpocznij. Jeszcze raz obliczymy.
I za każdym razem inaczej obliczy. <laughs> To też jest dobre. 3 razy obliczysz trasę, 3 razy wrzucisz, 3 razy inaczej. No to sprawdzamy teraz, jak teraz poprowadził trasę. Ta nawigacja jest tak niestabilna. O, teraz poprowadził autostradą. No, teraz potrafi poprowadzić autostradą. Ale za chwilę się zmieni, spoko. No to nie patrzcie, zaraz wam... Chcecie się pośmiać? To patrzcie, jak teraz obliczył. Dosłownie przed chwilką mi zmienił trasę. Teraz on sobie obliczył, że on pojedzie tak. No przecież to nie ma sensu. <laughs> No naprawdę to nie ma sensu. Zrobimy tak. Wyłącz. Zapominamy o nawigacji. Uruchom jeszcze raz. I to są moje wartości, które mam wpisane. 19 metrów długości, 40 ton, 2,30 szerokość, 3,85 wysokość. Nic nadzwyczajnego. I jeszcze raz jedziemy z obliczaniem mapy. Ostatnie. Sztućce. Start. Fakt faktem, ta nawigacja jest bardzo szybka pod względem obliczeń i tak dalej. Do starego tomtoma 72,50 chyba, jak dobrze pamiętam. No tego z live w każdym razie. Bo to w ogóle jest przepaść. Znowuż obliczył dobrze. 2 km tylko różnicy, to pewnie gdzieś tam jakiś tam powiedzmy. Tak, znowuż dobrze poprowadził mnie ładnie przez autostradę. Bo przed chwilą tu prowadził, bo sobie znalazł skrót, że zaoszczędzi 3 km. A jak Piłę tym razem przejeżdżamy? O, tak samo. Dobra, chwilę sobie poczekamy. I zobaczymy, co ona mądrego pokaże za chwilę. No i generalnie powiem wam tak. Live nie działa zupełnie, bo to też jest nawigacja z live'em. O! Już coś przelicza. Już jest zmiana. 590. Zobaczcie. Chwila, moment. Jedziecie i ona po prostu zmienia tobie nastawy. Przywracałem nawigację do ustawień fabrycznych, a ta cały czas ma swoje. Przywracałem nawigację do ustawień fabrycznych trzykrotnie. Trzykrotnie ustawiałem pojazd. Trzykrotnie na nowo wszystko było ustawiane, dokładnie nawet z kolegą. I trzykrotnie wychodzi to samo. Teraz pewnie będzie prowadzić przez Berlin. I ona tak sobie potrafi zmieniać. Raz tu, raz tu, raz. No dziękuję, przez Berlin. Ja według niej mam zrobić o 80 km dalej.
No nie, 300, 518. Tak, 518 kontra 589. No to mamy 71 km różnicy, z tym, że tu walisz przez Berlin, przez A2, przez najgorsze badziewia, które można jechać. To ja już wolę jechać tutaj Szczecin do góry Kołbaskowo i ominąć największe bagno. Także jak macie do wyboru, bierzcie TomToma. Miałem TomToma, zbiłem go. Kupiłem Dezla też za 1800 zł. I co sobie wyobraźcie, że tak żałowałem tego Dezla, że naprawiłem TomToma. A to już dużo świadczy. Jest przewaga. Jest przewaga Garmina na przykład w znajdywaniu industrialek, bo jest to fajnie pokazane pod względem tych industrialek. Po prostu nie będę teraz pokazał podczas jazdy. Wolę sobie trzymać, tylko tak telefon będzie dla mnie bezpieczniej, bo w Niemczech niestety są dosyć drogie mandaty za telefon, a szczególnie jak będę jeździł, myszkował, to zwrócę po prostu na siebie uwagę. Ale w każdym razie, jak szukasz industrialki, warto użyć Dezla. Jak lecisz do celu, zamykaj oczy, patrz na TomToma. Albo podam nawet taki przykład. Na A4 nigdy Dezl nie widział żadnego korka, a Garmin pokazywał mi go zawsze. Plus minus parę minut, ale zawsze mi pokazywał Garmin, zawsze pokazywał mi TomTom, że jest na przykład korek, jak jest tam zatwardzenie na drodze. A Garmin, choćby autostrada była zamknięta, a była taka jedna już sytuacja, że autostrada była zamknięta, a Garmin mnie prowadził przez A4, a TomTom pokazał, że jest zamknięta autostrada. Także panie i panowie, jak stoicie między wyborem TomTom a Garmin, zamykajcie oczy, bierzcie TomToma. Serio, nie warto wydawać tych pieniędzy. Lepiej zapłacić nawet tych nowszych tą roczną subskrypcję, tam chyba 80 zł za fotoradary, ale macie święty spokój, wiecie, że ta nawigacja jest stabilna. Ona was zaprowadzi z punktu A do punktu B, tak jak wy sobie tego życzycie. Zmienicie sobie trasę i on jedzie. A tu mimo wszystko, że zmienisz sobie punkt trasy, już to wam nawet pokażę tak na szybko. O Jezunciu. Ustawię sobie na przykład na Szczecin, to logicznym punktem, no Kołbaskowo, tak, żeby jechać. To takim logicznym zachowaniem będzie, że poprowadzi przez Wałczy Piłę. Ale nie. Ona na 100% mnie poprowadzi przez S3. Dam sobie rękę obciąć. No, w obliczaniu trasy ona jest mistrzem, nie? Cyk, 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 chwila, moment, parę sekund. To by się przydało w TomTomie, żeby on tak chodził. Bo w takich kluczowych sytuacjach, no, plus 35 km.
No dobra, start, pokaż, co pokażesz. No, 619, na 100% S3 prowadzi. No, dziękuję. BS3. Zobaczcie, jak ja na koło robię, jak tu do Wałcza jest normalna, ładna droga. Dobra, wbijemy sobie na Wałcz. Dobra, Wałcz mamy tu. Przed Wałczem sobie damy punkt pośredni. No dalej. O, teraz coś myśli. Dobra, kształtuj trasę. Plus 68 km. No to ciekawe, co ona teraz wymyśliła. No, plus 68 albo 519, a jest 500, 619, a jest 572. No, co ona tu wywija? No to drodzy kierowcy, przez Piłę będziecie omijać przez Krajenkę i Wysoką. <laughs> No, także tu nic nie ma, nie? Tu nic nie ma. Nie jest zamknięta droga. Nie ma żadnego mostu, to od razu wam mówię. A widzieliście nastawę, jakie mam? 3,85 wysokość, 40 ton masy całkowitej, 19 metrów długości, 2,30 szerokości. O, cio, nastawił się, poprowadzi was przez miasto teraz. I ona tak co chwilę, ona tak cały czas zmienia. Nie płać za Garmina, nie rób błędu tego, co ja. Naprawdę popełnisz największy błąd w swoim życiu. Zobaczcie, przed chwilą miałem 619, teraz mam 504 km. Znowuż gdzieś sobie skróciła. Na 100% w tym momencie omija autostradę. Ten ma nadal 510, czyli powoli, że tak powiem, idzie to tak, jak powinno iść. A teraz wrzucimy sobie i sprawdzimy, czy czasami nie omija autostrady. Jakieś takie mam wrażenie, że... O, pięknie! <laughs> Dobra, spójrzcie na to. Już pokazuję, objaśniam. Tu jest autostrada. Tu jest autostrada, tu jest land. No jakby ktoś chciał wiedzieć, to jest droga landowa. Przez miasta, 104. Jednopasmowa droga. Także według tej nawigacji szybciej pojedziesz landem, ciężarówką, gdzie masz ograniczenie do 60 i jeździmy powiedzmy do 70, tam dwóch, tak jak ja na 70, 72 mam ustawione, niż autostradą, gdzie mam 8,8, 8,7. Także no, Polecam się nie wpierdzielać w to. Planowanie przerw, jest jakaś zmiana. Ustawienia, nawigacja, tryb obliczenia, krótki czas albo bezdroża. No i co ja mam wybrać? Krótki czas czy bezdroża? No mam krótki czas, minimalizuję czas przejazdu. Faktycznie tak chyba minimalizuję, że zaoszczędzi 5 km, ale za to 120 będzie zapierdzielał landem. No kurw. Brawo Garmin, brawo. Jesteście zajebiści. Naprawdę jesteście zajebiści. Stworzyliście nawigację bezużyteczną, którą mogę wypierdzielić przez okno. Ona jest niestabilna, co chwilę pokazuje co innego, sama zmienia sobie trasę bez mojej zgody. Gdzie nie wyrażałem żadnej zgody na zmienianie mojej trasy. Nie, ona sobie sama zmienia. Omija przez krajenkę Piłę, gdzie nie ma nic, albo przez centrum miasta, gdzie jest zakaz. To od razu wam mówię, tak jak ona mnie prowadzi, tam jest zakaz dla ciężarówek. Tam jest zakaz dla pojazdów powyżej 3,5 tony. I co, mam się słuchać tej nawigacji w tym momencie i jechać pod zakaz, dostać mandat? Kto za to kurwa zapłaci, jak ja dostanę mandat? A będę nowym użytkownikiem i nie będę wiedział, że tam jest zakaz. Także no. Swoje zdanie wyraziłem. Olać Garmina, brać tomtoma.